Witam ponownie, tu Ewelina Kubiak, nadająca w programie Po 20 dla debili. <laughs> Dzisiaj gościmy u nas główną gwiazdę, pana reżysera tej jakże wspaniałej, wysokobudżetowej filmografii.
Dzień dobry.
Może przedstawić pan tutaj wszystkim naszym widzom.
Jestem Johnny Zabijak, dzień dobry.
Dzień dobry, John Zabijak, John Zabijak.
A, sorry, mi się pojebał z filmem. Jestem Jez.
<laughs> No dobrze, panie Jezzie. Najbardziej nurtujące pytanie wszystkich fanów filmu, który jeszcze nie wyszedł. Co pana w ogóle skłoniło do tego, żeby wybrać takich idiotów do tego idiotycznego filmu?
Już odpowiadam. Jak najbardziej zależało mi po prostu na naturalności i prawdziwości, tak?